Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I słuchajcie, w dzisiejszym filmie yy, na moim kanale. Wiem, że długo nie ma filmów na moim kanale, bo teraz jest taka krótka przerwa, czy tylko wam teraz wytłumaczę, bo słuchajcie, no co, za chwilę wam coś, za chwilę wam coś pokażę, co teraz, teraz tu w ogóle odkryłem. Yy, to nie jest takie fajne, bo słuchajcie, w ogóle wam powiem, no nie mam za bardzo internetu, ale spokojnie, będę, yy, wszystko powróci. O Jezu, który bym, który wam tu bym pokazał. A słuchajcie, jeśli chcecie więcej odcinków z Minecrafta, to Survivalka, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo niedługo wiemy sto subów, to mi bardzo łatwiej. Wiem, że niektórzy yy, nie robią, wiem, że niektórzy, no wiem, słuchajcie, Jezu, bym to się ujawnił. Wiem, że niektórzy, e, słuchajcie, my jesteśmy do odcinka, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodoba, potem nagram na zapas, no i słuchajcie, co my lecimy. Psz. Dobra, i znowu, i znowu to pokazuję, co zatem w tej kopalni. E, trzy, cztery i ry. Patrzcie na to razem, widzicie tutaj to? To teraz to, to ten jest. Słuchajcie, to nie jest, to jest w górze, słuchajcie. E, zaraz tu w ogóle diamenty, co zaraz wam w ogóle powiem. Zrobiłem, e, przepaliłem sobie tu w ogóle to żelazo. Czemu muszę to zrobić skill, to jest żelazny. Czekajcie, i wam wszystko wytłumaczę, bo jest dramat. Yy, słuchajcie, czemu? Patrzcie, nie, nie wiem ile to jest w ogóle diamentów, a czy... O Jezu, what the fuck. What the fuck? I teraz się wszystko połamie, dobra. Tu jest, nie wiem ile tu jest diamentów, sami możecie, sami możecie napisać w ogóle w komentarzach, ile tu będzie w ogóle diamentów, słuchajcie, bo za bardzo nie wiem. Yy, tu jest... To w ogóle wykopię, nie wiem czy to, bo... Ja w sensie patrzę, czy tu nie ma lawy, bo jak jest lawa, to mam problem. I słuchajcie, co w ogóle powiem w tym dzisiejszym odcinku. Jest trudno, powiem, jest trudno, bo... Yy, słuchajcie. Dobra, kupiłem sobie diamenty, pyk. Nie! Nie! Zgi- zginąłem. Nie! Nie. Dobra, słuchajcie, zrobię sobie ten żelazny cały, nie, zrobię sobie ten cały żelazny set. Zginąłem, ja... Ja to nie mam farta i ja to, ja to jednak nie mam farta do niczego, bez kitu. Słuchajcie, przepalę sobie to. Yy, Wiecie co, ja w ogóle zginąłem, słuchajcie, bo nie miałem w ogóle, bo mam dwa... Słuchajcie, muszę to sobie ubrać, bo nie mam w ogóle zbroi. Co w ogóle powiem? Dobra, lecimy, no lecimy. Patrzcie, w ogóle mam, w ogóle tu, w ogóle tu powstały w ogóle zmiany. I co, lecimy. Ja muszę, mam, mam w ogóle kobla? Mam. A, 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 a dobra. Nie będę teraz ten, ten był szematy, dobra. Lecimy na dół i słuchajcie, co w ogóle powiem? Mam nadzieję, że będę to, mam nadzieję, że pamiętam, gdzie to wykopałem, bo to jest po prostu dramat. Tyle diamentów by się poszło marnować. Dobra. Gdzieś tu, gdzieś tu powinno być to, yy, tam jeszcze by powinno... Gdzie jest tu? No nie wiem, czy to jest, ja się chyba zgubiłem. W tej kopalni. Nie wiem. Jest, dobra, pamiętam, no, pamiętam, dobra. Słuchajcie, możecie obserwować w ogóle w... Jeśli zgadniecie, ile to będzie diamentów, to obiecuję, że mam przypnę serduszko. A najpierw to muszę wykopać. Jak zwykle jestem, jestem debilem, bo yy, <laughs> nic, nic zapomniałem w ogóle. Dobra, lecimy. Nie, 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 nie ma. Get the fuck out, get, get the fuck out, lawa. Dobra, słuchajcie. Myk. Myk. Nie to, nie tak. Co jest z tym? Boże święty. Boże, nie. Mam, mam, te, mam to, czy nie? Mam, dobra. Tu mam to. Mam w ogóle tarczę, to zrobiłem. Słuchajcie, ale, ale bym miał miazgę. Dobra, słuchajcie, lecimy z tematem. Co wam w ogóle powiem? Dobra. Dobra, teraz możecie obstawiać, ile będzie komentarz. Ja myślę, że sześć diamentów będzie tylko, nie wiem, albo osiem. Dobra, trzy, cztery. Nie wiem, ile za bardzo będzie. Bo nie liczyłem tego. Dobra. Zostawicie w komentarzu. Nie. Nie, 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 nie.
Nie. Kurde, gdzie mi się ten diament nie spalił, bo jak tak będę miał kiszkę. Boże, no błagam, żeby choć... Mam nadzieję, że mi się diament nie spalił, bo jak tak to będę miał kosz. Będzie, będzie, będzie jazda. Nie ma. Get the fuck out. Dobra, sześć diamentów, to będę miał chyba... I te, dobra, słuchajcie, wiem, wiecie co bym zrobił? Bym tu zainwestował w enchant, a czy... Jest tu do zaklęć. Wiecie czemu? Bo, e, słuchajcie, no za bardzo nie wiem, co mam z tym zrobić, ale bym zainwestował w, w to, co wam teraz powiedziałem, czemu by takie coś zainwestować. No bo ostatnio. Dobra, słuchajcie, y, zrobię sobie... Dobra. Mam jeszcze, mam, mam tego żelazo? Nie, nie mam. Kurde, a tutaj, a tu mam jakieś żelazo? Kurde, nie mam, muszę iść ten, dobra, słuchajcie. Wiecie, co bym zrobił? Dobra, zrobię sobie tu jaką małą dziurkę, albo nie, dobra. Jest tu lawa. O, o, o. Takie coś właśnie chodziło. Zapalę sobie świeczkę. Dobra. Teraz gdzie mam ten... Wiecie, co bym chciał zrobić? Bym chciał zrobić stół do zaklęć, tylko nie wiem, czy dobrze mi... Tylko nie wiem, czy nie miał lawy, bo ostatnio jest, jest dużo lawy tutaj. O, cicho. Wiem, ja wiem w ogóle, z czego się stół, z, znaczy z tego powstaje. Dobra, słuchajcie, lecimy z tym tematem. Yy, lecimy, słuchajcie. Nie. Mam. Idealnie, dobra. Tu już mamy. Tu już... Dobra, słuchajcie, to mogę skas-, to mogę wejść sobie. Nie wiem, dobra, słuchajcie, niektóre yy, przedmioty muszę walić do lawy, bo mi się nic nie mieści w ekwipunku. Yy, to nie będę wywalał, to sobie wywalę. To... A dobra, nie będzie mi szkoda tego. To też mi nie będzie szkoda, bo tu mam tutaj... No i co? Yy, bierzemy za to mordy, no i co mam powie... Jezu, dobra. Na szczęście, będzie, na szczęście, na szczęście mi za to starczy. Dobra, słuchajcie. Spalę się w lawie, żeby iść, żeby szybciej...
Gdzie... Dobra, słuchajcie, to co jest? Dobra, to nie potrzeba, dobra, to nie potrzeba, tyk, tyk. Słuchajcie, co wam w ogóle powiem? Pyk, pyk, pyk. Dobra, to też muszę, bo muszę mieć miejsce na rzeczy, dobra. Pyk, potrze- yy, wiecie co chcę zrobić? Poleć się w lawie szybko. No i co? Pójdziemy się, bo... Dobra, ja płonę, no i co? Idziemy się. Dobra, widzi... o, widzieliście, jesteśmy, o Jezu. O ma, la, la, mi się, dobra. Dobra, słuchajcie, już. Yy, słuchajcie, czemu tak zrobiłem w ogóle, po, bo ja potrze- nie wiem, czy ja w ogóle mam książki. Ja to właśnie mówię i coś wam powiem jedno. A nie mam, dobra, mam, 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 tylko potrzebuję trzciny cukrowej, papieru potrzebuję. Nie wiem czy... Nie, nie mam w ogóle papieru, dobra. Mam to. Jezu, nie mam papieru. Ja potrzebuję papier. Czekajcie, może gdzieś znajdę papier. Czekajcie, idę tam na chwilę, bo ja potrzebuję papieru trochę, bo nie mam na, na razie. Czekajcie, nie wiem, ale nie wiem, gdzie teraz znajdę papier. Jest, dobra. Mamy zgubę. Dobra, idę, idziemy za ten, no i co wam w ogóle powiem. Musimy, musimy zrobić enchant. Wiecie, co to jest enchant, po na, na ostatnim odcinku wam pokazywałem, a wtedy na pierwszym, honorowym, co zbudowałem. Słuchajcie, co wam w ogóle powiem, idziemy sobie z tym. Dobra, idziemy. Że robimy sobie tak. Czekajcie. Tylko potrzebuję jeszcze wszystko, czy... Ja... Tu muszę mieć cztery, a nie ja, ale zlamiłem. Dobra. Lecimy po jeszcze jedno i co w ogóle powiem. Le- Lecimy po jeszcze jedno. Jezu, jak zlamiłem bez kitu. Nie wierzę. Dobra, lecimy. Dobra, lecimy po jeszcze jedno. Ten było, pamiętam, tędy i co?
W dzieciństwie uwielbiałem ten dom. Imponujące, co?
Dobra, lećmy. Co w ogóle powiem? Nie wiem za bardzo, o Jezu.
Jeszcze mogę się zaciągnąć.
Byłby dumny.
O Jezu. Oje, mam, mam, ale mam trochę ten, dobra. Słuchajcie, muszę, muszę, muszę sobie jeszcze jednego psa wykopać.
Pomyślałem, że może chciałbyś.
Dobra, mam, mam, czy nie? Mam, czy...
Nie zamierzasz.
Mamy, dobra. To idziemy, no i co, co w ogóle powiem?
Nie spisał testamentu, ma puste konto, bank zajmie dom, adwokaci i skarbówka zabiorą resztę. Dokąd pojedziesz? Przed siebie. Potrzebujesz kasy? Nie, dzięki. Mam kupca na samochód. Wystarczy na jakiś czas.
Jezu, ale też tylko trzeba, dobra. Wiem, że ma, o mało zbrojki nie straciłem, ale... O Jezu, dobra, nic się nie stanie takiego, dobra.
Mam zamiar sieci u złodziei samochodów.
Dobra, śpimy się, robimy enchant i co?
Którzy cię nawiną?
No i to tyle by było z tego odcinka, tylko muszę zrobić jeszcze enchant.
Obrońca.
Mamy mor mordeczki, dobra. Trzy, trzy, dwa, jeden, pyk. Mamy, dobra. Zobaczymy w ogóle, jakie enchanty wejdą na ten enchant. Dobra, gdzie by go postawić tutaj? Dobra. Na razie, na razie go tu, tu go na razie go postawię, słuchajcie.
Zastanów się jeszcze.
Jakie mamy enchanty, wydajność. No niezbyt fajny enchant, ale dobra, słuchajcie. Yy, mamy diamenta, słuchajcie, to jest bardzo dobrze. Słuchajcie, będziemy z... Czekajcie, ja sobie na chwilę żelazny ten mieczyk, no i co? Yy, gdzie mam... Kurde, nie mam... Nie mam tego, słuchajcie. Dobra. Dobra, słuchajcie. Muszę, że, yy, muszę sobie na chwilę zmienić to żelazo na normalne. Dobra. Dobra, pyk, o to właśnie mi chodziło. Co, wkładamy to tutaj, to też wkładamy, bo nie będzie nam potrzebne, to też. Niektóre rzeczy też wkładamy, słuchajcie. Byśmy potem nie, nie musieli szukać. Dobra. Jakie mamy enchanty na tym mieczu? Dobra, pierwsze, pierwsze, jakie mam w ogóle enchant. Oj, pani, dobra. Słuchajcie.
Poważnie?
Słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Jak się wam się spodobał, to dzisiejszy odcinek, to zostawcie pozytywną łapeczkę w górę, no i zasubskrybujcie kanał, bo odcinek wyszedł bardzo dobrze i co wam w ogóle powiem. Widzimy się w kolejnych odcinkach i co? Trzymajcie się i widzimy się. Słuchajcie, możecie w ogóle napisać, czy odcinek wam się spodobał, czy nie, bo mi wydaje, że mi się wydaje, że wyszedł dobrze, no i sam w ogóle powiem. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć! Psz.